Chciałem Was serdecznie powitać dzisiaj w kolejnym filmie na moim kanale Zen Fishing Polska. W dzisiejszym filmie chciałem Wam przybliżyć całkiem inny typ główek, który z powodzeniem można stosować do połowu okonia, sandacza, ale jak i również pstrągów, kleni czy jazi. Są to główki tak zwane skirted jig lub inaczej rubber jig. Główki wyróżniają silikonowe frędzle plus dodatkowo tak zwany weed guard, który ma za zadanie chronić hak przed zaczepami i zbieraniem różnego typu zielska lub innych, że tak powiem, śmieci w wodzie. Od strony technicznej główki wykonane są najczęściej z wolframu lub tak zwanego po angielsku tungsten. Jest to materiał o innej objętości jak ołów, przez co zmniejsza się ogólna wielkość główki. To znaczy, że główka przy tej samej gramaturze jest o dużo mniejszej objętości, przez co na wielu łowiskach, gdzie to konieczne, możemy użyć mniejszych ciężarów, gdzie ma to plus na łowisku o miękkim dnie, gdzie wiemy i spodziewamy się okoni lub w zielsku. Lżejsza główka ma to do siebie, że nie grząśnie w syfie, a, że tak powiem, opad wcale nie będzie jakiś dużo wolniejszy. Do tego wolfram ma tą ogromną zaletę, że przekazuje nam dużo więcej informacji, co dzieje się pod wodą, głównie o kształcie i charakterze dna, czy jest to dno twarde, czy jest to dno miękkie porośnięte roślinnością, czy znajdują się tam pojedyncze kamienie, czy jest może twardy, wypłycony blat pokryty muszlami. A właśnie takie miejsca interesują nas, jeśli uganiamy się za okoniami lub sandaczami. Jak wiadomo, oba te drapieżniki lubią strukturę, lubią dno twarde i lubią muszle lub raki. W Japonii czy w Ameryce główki te używa się naturalnie do połowu basów, tak zwany cover fishing. Są to miejsca właśnie bardzo mocno porośnięte roślinnością lub o dużej ilości zawad powalonych drzew. Dzięki temu weed guardowi właśnie, tej ochronie, główki nie grzęzną tak w zaczepach i nie zbierają tego syfu, dzięki czemu możemy je dłużej zaprezentować w tej gorącej strefie, gdzie znajdują się właśnie takie zaczepy, a tam gromadzą się ryby. Ja osobiście łowię tymi główkami dość często ubierając je, tak, że tak powiem, w imitację raka. Tu akurat mamy główkę model Keitech model 2, a jako trailer mamy użytego raka bottom up w rozmiarze 3 incze. Tu mam przykładowego raczek Boxer Crawl. Firmy nie pamiętam w tym momencie, ale jak widzicie, ma szczypce jak rękawice bokserskie, one są w środku jest zamknięte powietrze. Dzięki temu raczek, opadając na dno, że tak powiem, stawia szczypce do góry i imituje tym samym pozycję obronną raka, co jest bardzo często znakiem dla ryby, żeby go zaatakować. Jako trailerów możemy użyć naprawdę przeróżnych przynęt. Ja osobiście najczęściej używam imitację robali, tak zwane womy z ogonem twisterka. Przeróżne wariacje. To jest akurat model Raven firmy Nace. A swojego największego okonia złowiłem właśnie na główkę Keitech Model 2 plus jako trailer Keitech Fetswind Impact w rozmiarze 2,8, to jest rozmiar 3,3 inche. Także mamy sporo możliwości zbrojenia tych główek. Jest też troszkę inny typ tych główek. Wygląda następująco. Ołów w formie takiej kropli połączony kółkiem łącznikowym z offsetowym hakiem. Nie posiada weed guarda, ale przez zbrojenie na haku offsetowym już jest samo w sobie, że tak powiem, uzbrojone antyzaczepowo. Plus takiego zbrojenia jest jeszcze bardziej większa możliwość ruchu przynęty, jak widać. Funkcjonuje to jak taki staw i przynęta użyta na przykład na rzece w nurcie czy coś może mieć dodatkową pracę, przez co może kusić jeszcze bardziej oporne drapieżniki. Kolory główek są naprawdę bardzo urozmaicone. Mamy tak jak tutaj Keitech Model 2 czarną z czerwonym brokatem we frędzlach. Mamy różne, że tak powiem, kombinacje fioletu z brązem. Mamy też coś w programie bardziej jaskrawego. Jak widać Chartreuse, Scream Pumpkin, też główka firmy Keitech. Jak widać, są to moje ulubione główki. Tu mamy mniejsze rozmiary, których używam do połowu pstrąga i klenia.
Mamy naturalnie również przeróżne kolory i gramatury. Mniejsze główki są, jak się nie mylę, w gramaturze 2,6 grama do 4,3 grama. To jest troszkę inny typ. Monospin jig, też firmy Keitech z pojedynczym weed guardem. Właśnie na takie delikatne łowienie pstrągów, może i nawet i białorybu. Nie wiem, nigdy nie próbowałem, nie posiadam takich łowisk, gdzie bym mógł się nastawić typowo na białoryb. Główkę również firmy Keitech uzbrojoną w gumę firmy Fish Arrow z Flash J Grab w rozmiarze 4. Na tą główkę złowiłem średniego sandacza w bardzo płytkiej wodzie, poławiając okonie. Bardzo mocne branie, jak to sandacz ma w zwyczaju, także naprawdę warto zbroić te główki w przeróżne trailery i stosować w miejscach, gdzie naprawdę spodziewamy się sandacza czy okonia. Tak jak mówię, w lato taka główka może otworzyć nam wodę, gdyż ryby mają bardzo krótkie fazy żerowania i jakby nie było, wątpię, że przynajmniej na polskich łowiskach spotykają się często z takim typem przynęt, więc może być to strzał w dziesiątkę właśnie na takie letnie oporne drapieżniki. Tak samo zimą możemy te główki prowadzić bardzo wolno, szurając nimi tylko po dnie, zostawiając stać na kilka sekund. Są bardzo często zbierane wtedy przez dużo okonie, jeśli takowo posiadamy w łowisku naturalnie. Mówię, na zachodzie jest ta przynęta bardzo popularna. Tak samo właśnie na łowiskach w Holandii. Wielu z Was może odwiedza Holandię. Ja osobiście zacząłem dopiero w zeszłym roku i miałem już przyjemność złowić dwa ładne okonie, parę sandaczy. I tak na zakończenie powiem parę słów o sprzęcie, jakim używam do łowienia główkami tego typu. Pierwszym wędziskiem jest wędka spinningowa. Jest to wędka firmy Evergreen ze starszej serii Kaleido Spin Cobra Q7, opisana od 3 do 10 gram. Tak naprawdę, jak to wiemy, często ten opis nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. W tym przypadku powiedziałbym, że kijek naprawdę tak 4, 15 maksymalnie, choć 15 nie no, powiedzmy te 4, 12 do komfortowego łowienia. Jak widać, kołowrotek mam dość sporej wielkości. Jest to Exist, Daiwa Exist 3012H.
Używam przeważnie kołowrotków spinningowych numer większych z jednego prostego względu, a jest nim rozmiar szpulki. Używam dość cienkich plecionek, choć może nie tak cienkich, ale że tak powiem odpowiednich na moje łowiska. I mam łowiska, na których, że tak powiem, te 3-4 metry w długości rzutu robi już różnicę. Dlatego sięgam po kołowrotki z większą szpulką. Jak wiemy, te moderne kołowrotki są tak odchudzane, że kijek w tym momencie jest pode mnie dość dobrze wyważony, mimo wielkości tego kołowrotka. Leży super w ręce. Jest naprawdę super zestaw i uwielbiam nim łowić. Ma wystarczającą moc, żeby wcinać sandacze. Kilka sandaczy już na tą wędkę w Holandii udało mi się złowić, jak i również okonia wielkości 46 cm. Także kijek sprawdzony w boju jak najbardziej. Drugi kijek to kijek castingowy. Jest to też wędka firmy Evergreen ze starej serii Designo Kaleido. W sumie to seria Kaleido ze współpracy z firmą Designo. Jest to model Quad Light z tak zwanym tubular tip, czyli nie wklejką, a pustą szczytóweczką. Kołowrotek starsza Daiwa Alpha SE z przełożeniem 5,8. Kołowrotek wszedł na rynek w 2016 roku, także żadna nowość, ale pasuje kolorystycznie. Leży też super w ręku. Tego zestawu używam do troszkę lżejszego łowienia, do główek 4 do 7 gram. Kijek opisany do 7 gram, ale przyjmijmy tą granicę tolerancji, że możemy tym kijkiem łowić o łącznej wadze, powiedzmy tych 9 gram. Ten tubular tip robi ten kijek na tyle uniwersalny, że możemy nim łowić różnymi metodami, ale o tym opowiem w odcinku poświęconemu temu zestawowi. Tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Jeśli są jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Podlinkuję też kanał Instagrama, który otworzyłem po to, aby komunikacja ze mną może była dużo łatwiejsza i dużo szybsza. Jeżeli są jakieś pytania, których nie chcecie zawrzeć w komentarzu, możecie pisać do mnie prywatne wiadomości na Instagramie, każdą odpowiem. Mam to w zwyczaju, że naprawdę siedzę dość często z telefonem, także tak jak mówię, nie powinienem przeoczyć żadnej waszej wiadomości. Ważne by było tylko, żebyście zaczęli po prostu mój kanał na Instagramie śledzić. W tym momencie wiadomości zostaną dostarczane, bo jak przychodzą zapytania, to w tym momencie mogę przeoczyć, choć też często będę sprawdzał. I myślę, że zobaczymy się w jeszcze większym gronie w kolejnym odcinku. O czym będzie kolejny odcinek, nie będę zdradzał. Zastanawiam się, czy zrobić znów kolejny poradnik i przedstawić znów typ przynęt, które są w Polsce mało znane, czy może pójdziemy w troszkę innym kierunku i nagramy jakiegoś vloga z nadwody. Tym samym życzę Wam udanego wieczoru i do następnego razu.